Bartosz Widejko, za nami mecz, co prawda trzynastej, bo zaległej kolejki Fortuna pierwszej ligi, ale graliśmy też w czternastej. Taki słodko-gorzki ten tydzień, bo ile z G K S-em Tychy zagraliście znakomity mecz, tak dzisiaj no, Warta postawiła bardzo trudne warunki i udowodniła, że nieprzypadkowo jest no, praktycznie na pierwszym miejscu tabeli.
No tak, od pierwszych minut już Warta postawiła nam warunki, wyszli do nas agresywnie. My chcieliśmy się jakoś przeciwstawić i udało się nam przeciwstawić, bo sytuacje były tak naprawdę, no niepotrzebny faul jeden przed polem karnym, no i ta bramka na jeden zero nam troszeczkę pokrzyżowała plany.
Pokrzyżowała plany, ale momenty były i tak naprawdę brakło trochę szczęścia, bo gdyby Piotr Stawarczyk, piłka po jego strzale odbiła się troszkę niżej, gdyby Łukasz Furtak troszeczkę inaczej nabiegł na tą piłkę, no to do przerwy mogliśmy przynajmniej remisować.
No tak, tak jak mówisz, no były te sytuacje, no nie ukrywamy, że wychodziliśmy z tej opresji, no i szczęście nam dzisiaj nie dopisało, tak jak można powiedzieć trzy dni temu, no ale no nie możemy się załamywać, bo przed nami kolejny mecz na wyjeździe w Olsztynie, a wiadomo, wiadomo, no kibice, my sami chcieliśmy znieść te fatum po prostu z Kusocińskiego dwa, ale się nie udało, no i walczymy dalej.
Tego szczęścia, o którym mówisz, zabrakło też bodaj w drugiej połowie, była taka sytuacja, kiedy tak bardzo mocno wstrzeliłeś piłkę w pole karne, no i czasem jak idzie, no to ta piłka odbija się nawet od rywala i wpada, ona po prostu prze, przefrunęła przez całe pole karne i no i chyba z tego był aut albo rzut rożny tylko dla nas.
Tak, tak, udało mi się właśnie strzelić w pole karne, no ale no jak, jak widać, no piłka się nie odbiła od żadnego obrońcy z Warty Poznań, no i nie wpadła do bramki, ale no tak jak mówisz, no sytuacje były, ja będę powtarzał cały czas, no walczyliśmy do, od samego początku do końca, no troszeczkę zabrakło nam, mi się wydaje, dokładności, a co, co więcej mogę powiedzieć, no ciężko powiedzieć teraz, to jeszcze na gorąco.
Ciekawe też jest to, bo trener Tomasz Tułacz zdecydował się tym razem zaufać wszystkim zawodnikom, którzy wygrali ten pierwszy mecz tutaj tak długo oczekiwany w Niepołomicach, bo wyszła identyczna jedenastka, co często się nie zdawało i właśnie dla zawodników takich jak ty, jak Bartosz Żurek, to też był taki dodatkowy pewnie bodziec, no bo w tym sezonie raczej graliście mniej i byliście powiedzmy tym zawodnikiem pierwszy do, pierwszym wchodzącym niż raczej podstawowego składu.
Tak, tak, to dla nas bardzo duży impuls i cieszymy się z tego, bo trener tak naprawdę nam zaufał, no i my chcieliśmy się pokazać też tak naprawdę z dobrej strony dzisiaj, no ale to już ocena trenera jest, jak my dzisiaj wypadliśmy.
W piątek, tak jak wspomniałeś, wyjazd do, do Olsztyna na kolejny mecz. No ten plus po porażce zawsze jest taki, że piłkarz chce szybko wrócić i, i udowodnić, że, że był to wypadek przy pracy. Nie będziecie długo czekać, bo, bo zaledwie dwa dni, kolejny mecz i kolejny daleki wyjazd.
No tak, trzeba się zregenerować jak najszybciej, już jutro rano mamy trening i w czwartek wyjeżdżamy do Olsztyna, no i chcemy wywieźć stamtąd punkty, no nie będziemy ukrywali tego, bo trzeba walczyć, no tabela jest bardzo ściśnięta, no i trzeba łapać te punkty w każdym meczu.
Tak na koniec, biorąc pod uwagę, jacy rywale tu jeszcze przyjadą w tym, w tym roku, powiedzmy, kalendarzowym do Niepołomic, no to łatwo o te zwycięstwa i punkty w tych dwóch kolejnych meczach tutaj na pewno nie będzie.
No wiadomo, że nie będzie, no ale patrząc na wyniki, tak jak dzisiaj Tychy wygrywa z Miedzią, gdzie my wygrywamy z nimi trzy dni temu dwa jeden, no każdy rywal jest ciężki, no, w tej pierwszej lidze, no i nie oszukujmy się, no trzeba walczyć o każdy centymetr i zostawić zdrowie na boisku, żeby zdobywać punkty.